Ankieta o tym, jak Polacy kupowali ubezpieczenie na życie od agentów w 2024 roku. Co rok pytam zaprzyjaźnionych przedstawicieli branży ubezpieczeniowej, jak Polacy kupowali ubezpieczenia na życie w zakończonym poprzednim roku właśnie od nich, od agentów. Wyniki ostatniej ankiety z 2023 roku znajdziesz oczywiście na marcinkowalik.online. Natomiast wystartowała ta najnowsza edycja ankiety, o której mówię dzisiaj. I ta najnowsza edycja ankiety to już jest czwarta edycja, więc będziemy mieli przez 4 lata, rok po roku zgromadzone wyniki i odpowiedzi na te pytania, które są właśnie w tej ankiecie, o której teraz opowiadam. I teraz mam do Ciebie uprzejmą prośbę. Weź udział teraz w ankiecie i bądź teraz częścią tego badania. Są powody przynajmniej dwa. No bo pierwszy, no to podzielisz się swoim doświadczeniem, swoimi wynikami. A drugi powód jest taki, że ja wybrane ciekawe cytaty z tej ankiety, czyli odpowiedzi tych agentów, wybieram i publikuję na różnych ogólnopolskich serwisach internetowych. Rok temu to była polityka.pl, więc jak widzisz, prestiżowy tytuł, więc tam twoje imię, nazwisko i twój cytat może się pojawić, na przykład na polityka.pl albo na innym serwisie. Dlatego zapraszam Cię serdecznie i uprzejmie proszę, wejdź teraz na marcinkowalik.online/ankieta 2024, marcinkowalik.online/ankieta 2024. No i tam znajdziesz właśnie tą ankietę pod tytułem Twoja sprzedaż ubezpieczeń na życie w roku 2024 versus 2023. Zajmie Ci wypełnienie tej ankiety, myślę, że 45 sekund, jeżeli nie krócej. Pytań jest niedużo. <clears throat> Też tam są bardzo ułatwione jest udzielanie odpowiedzi, więc jestem pewien, że to Ci wszystko szybko pójdzie. Znajdziesz też na marcinkowalik.online wyniki poprzednich ankiet. Tam na wykresach też widać, jak duża była grupa agentów, która mówiła, że im wzrosła sprzedaż, jak duża była grupa agentów, która mówiła, że im spadła sprzedaż ubezpieczeń na życie. Tam też znajdziesz link do wyników ankiety z poprzednich lat i tam też znajdziesz przykładowy właśnie ten link do wpisu, do tekstu na polityka.pl, gdzie właśnie pokazuję wybrane cytaty. Bardzo Cię uprzejmie proszę, teraz wejdź na marcinkowalik.online/ankieta 2024. Pomóż mi, pomóż też innym agentom, podziel się, pochwal się swoimi wynikami. A kto wie, może właśnie cytat z Ciebie, Twój cytat z Twoim imieniem i nazwiskiem, z informacją o tym, jak profesjonalnie prowadzisz swój biznes ubezpieczeniowy, jak pomagasz swoim klientom, dobierając im ubezpieczenia na życie, może Twój cytat znajdzie się właśnie w jakimś takim ogólnopolskim serwisie. To co, wypełniamy ankietę? Wypełniamy. Do zobaczenia. Już jest kilkanaście wypełnionych tych ankiet, także czekam na Twoje głosy. Cześć.